Yeah. Niemand hoeft alleen maar goed of slecht te zijn.
Cześć, jestem Marek Tyszkiewicz, mam dwadzieścia osiem lat, pochodzę z Ciechanowa, obecnie mieszkam w Warszawie już trzeci rok, jestem stylistą.
Niemand is alleen maar zwart of wit.
Mam zamiar przez program znaleźć w tym fachu większe pieniądze.
Iedereen is anders, anders dan je verwacht.
Tyle.
Ola, jestem Noemi, mam dwadzieścia osiem lat, obecnie mieszkam w Niemczech. Jestem kobietą, a wiadomo, kobieta zmienną jest.
Niemand die alleen maar haat of liefde voelt. We zijn allemaal een
Pozdrawiam.
Mam na imię Monika Synytycz, mam dwadzieścia jeden lat, pracuję jako fryzjerka, e, lubię zabawę, szaleństwo, liczę na to, że wszyscy będą głosować.
mens van vlees en bloed. En we kunnen niet perfect zijn, want niemand weet hoe dat moet.
Pozdrawiam mojego szefa, kochanego, no i wszystkich. Całusy. Na razie.
Ogólnie witam serdecznie, jestem Katarzyna Kłosowska, mieszkam w Toruniu, mam dwadzieścia lat. Kamerujecie mnie, tak? <laughs> Mam zajebistego lamparta, po prostu lubię dzikie koty. Eee, co muszę powiedzieć? Boże, jedyny, zakręciłam się po prostu.
Yo, witam. Jestem Bartek, moja ksywa to Techa, tutaj moja ksywa to Outlaw. Chcę wejść do domu Wielkiego Brata, bo jak już mówiłem, będą jaja, będą straszne jaja. I zapraszam, zachęcam do oglądania. Pozdrawiam moją ukochaną Sylwunię.
Niemand kan alleen maar mooi of lelijk zijn.
Yo.
En niemand heeft de waarheid vol in beeld. Maar het voordeel van de twijfel maakt ons minder verdeeld.